Dzień Matki, Dzień Ojca, Dzień Dziecka i różne takie dni. To są po prostu wszelkie tradycje cywilizacyjne, a często powiązane z religią. Całe to święto matki e, związane z majem mówi się, że stworzone zostało przez Amerykanów po wojnie secesyjnej, czyli w sumie w dziewiętnastym wieku. Jedna z pań, tam działaczek, zaproponowała taki, takie uczczenie matek. Mamy Dzień Ojca i on zazwyczaj przypada w czerwcu i mówi się, że to jest w dniu Świętego Jana, czyli jest to w sumie związane z religią. W filozofii przyrody po prostu są cykle i one nakładają się na szamańskie święta i cykle, czyli tak naprawdę świętujemy cykl roku, porządek przyrody. I najważniejszy tak naprawdę jest środek świata, ponieważ tam są jasne cztery pory roku i w związku z tym, jak wychodzimy z zimy, z tego okresu Marzanny, Mory, Welesa, czyli bogów tak naprawdę, którzy pozwalają nam w jakiś sposób przeżyć, przetrwać, a jednocześnie powodują, że dotykamy cienia, wchodzimy w siebie. Jak wychodzimy z tego, to dalej idziemy ku życiu i dalej jest przesilenie, zaczyna się wiosna i dalej lato. Pory wiosny i lata to są po prostu pory życia i dlatego najpierw świętujemy porę życia matki, bo to matka ziemia najpierw musi się odrodzić, urodzić, a potem świętujemy tak naprawdę ojca w, gdzieś bardziej w latem, dlatego to jest czerwiec. To tak naprawdę przekłada się na jare gody i tu jest ten moment, kiedy Marzanna zamienia się w dziewannę, a dalej mamy, zaraz po dziewannie mamy to Mokosz, ponieważ to już jest ta zapłodniona, czyli ta matka ziemia, bo ona zaczyna już rodzić. Gdzieś w maju zaczynają rodzić, zaczyna rodzić ziemia. Dzień Ojca to jest kupały, po prostu przesilenie, szczyt yang energii męskiej. Świętowanie czegokolwiek innego niż czterech rytów przejścia, e, klasycznych świąt filozofii przyrody e, oraz osobistych świąt. I tutaj są urodziny i imieniny. Świętowanie czegoś poza tym jest bez sensu.
Wiedma w Peru i oferuje analizy holistyczne, sesje i dużo więcej. Zajrzyj do sklepu.